Słowenia.
Trwa właśnie dekoracja konkursu FIS Cup w Szczyrku
Wielkie brawa. The third place, Ernest Prislicz, Słowenia.
sobotniego.
Miejsce drugie Adam Ruda, Polska. I zwycięzcą dzisiejszego konkursu został Andrzej Zapotoczny, Polska.
Brawo, Andrew.
A w dniu dzisiejszym nagrody wręczają burmistrz miasta Szczyrk, pan Wojciech Bydliński oraz wiceprezes Śląsko-Beskidzkiego Związku Narciarskiego, pan Piotr Kruczek.
O, to burmistrz.
Today the prizes are given by the mayor of Szczyrk, Wojciech Bydliński and Piotr Kruczek, the vice president of Silesian Ski Federation. Wielkie brawa! Ernest Prislicz, Adam Ruda, Andrzej Zapotoczny, zwycięzcy dzisiejszego Pucharu FIS Cup.
Morning.
Chwila dla fotoreporterów. Wielkie brawa! Andrzej Zapotoczny, Adam Ruda, Ernest Prislicz.
My schodzimy, bo na horyzoncie pojawia się postać bardzo znacząca dla tej dyscypliny i konkurencji. Witam pana.
Ładną koszulę masz, ładniej, ładniejszą niż
<laughs>